This one's got your name on it.
Nasikałby tylko raz? Mój nasikał tylko raz. I potem już nie sikał. On wiedział.
Proper send up.
Raz wystarczy, no. I się nauczy. Ja jak przyprowadziłam mojego kota po operacji do domu, jak miał amputowaną łapę, to on nie wiedział, jak korzystać z kuwety. I rzeczywiście yy, przyszedł do łazienki. W łazience mam taką matę bambusową pod stópki, żeby nie stać na płytkach. I on myślał, że tam może się załatwić. I w locie go złapałam, jak już sikał, jak już sikał, włożyłam go do kuwety yy, i od tego czasu on wie, gdzie się sika w domu.